Dzień dobry. Po krótkiej przerwie witamy z powrotem w schronisku Kundelek. Oj, tutaj już plakietka nadżarta zębem czasu. I nie tylko czasu, ale widać, że licznymi zębami. <laughs> Ale jak widzicie, schronisko jest przygotowane na koronawirusa. Bo jak pewnie wiecie, są kolejne wymogi, czyli będziemy musieli niedługo chodzić w maseczkach. Ale może na live nie będę chodziła w maseczce, ponieważ mam taką, która sprawia, że to nie bardzo mnie słychać. Dzień dobry, mam nadzieję, że fajnie spędziliście święta, nie wychodząc w domu, w gronie najbliższej rodziny. Tutaj w schronisku wtedy się jeszcze mniej działo niż przez ostatnie parę tygodni. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że jutro będzie się u nas działo. <laughs> Będzie się bardzo, bardzo dużo działo, ponieważ do nowych domów pojedzie 5 psów. No z czego to 3 szczeniaczki, tak? <laughs> Ale poza tym jeszcze dwójka innych dorosłych piesków, które jednak są u nas dosyć krótko. I przymierzamy się do wielkiej adopcji czwartkowej, wielkiej małej <laughs> adopcji czwartkowej. I to będzie, myślę, wielka niespodzianka dla wszystkich, że akurat ten piesek pójdzie do nowego domu. Dzisiaj mieliśmy właśnie telefon w jego sprawie i no, nie chcę zapeszyć, bo Sato już zapeszyłam, ale do Sato też ktoś przychodzi i myślę, że w tym tygodniu może uda się, żeby trafił gdzieś do nowego domu, ponieważ w schronisku takie lękliwe psy jest pewien pułap, co można osiągnąć w schronisku i chyba Sato już go osiągnęliśmy, reszta pozostaje kwestią trafienia do odpowiedniego domu i później spokojnego przyzwyczajania się do domowników. Dobrze, dzisiaj pójdziemy sobie też na małe psy, tylko chciałam, żeby się troszeczkę tam uspokoiły, bo akurat były wymieniane, więc są troszeczkę podekscytowane. Więc może tak jeszcze troszeczkę o ogólnych zasadach, jak przyjmujemy teraz zwierzęta. Więc tak jak już zapewne wiecie, do schroniska staramy się ograniczać przyjęcia psów i kotów, z tego względu, żeby ograniczać liczbę zwierząt tutaj w schronisku na wypadek, gdyby jednak pracownicy zostali objęci kwarantanną i musiało zostać wprowadzone takie awaryjne zajmowanie się tymi zwierzętami. Najlepiej, żeby wtedy było ich po prostu tutaj jak najmniej i najbezpieczniejsze będą u kogoś w domu. Więc zachęcamy do adopcji naszych zwierząt, psów i kotów. Z takich młodych zostało głównie, z takich młodych piesków zostały głównie chłopaki. Chłopaki zazwyczaj mają pod górkę w schroniskach, szczególnie jeżeli to są psy średnie czy większe. No jakoś tak większość ludzi zazwyczaj dzwoni po suczki i to jeszcze małe. Więc duże chłopaki mają gorzej, <laughs> ale jak najbardziej zachęcamy do ich adopcji. Jeżeli ktoś myśli, że w mieszkaniu pies się męczy, nic bardziej mylnego, proszę pomyśleć o tym, ile tej przestrzeni ten pies ma tutaj w schronisku tak naprawdę. Jest to jeden kojec, często dzielony z jakimś innym psem, więc naprawdę wasze mieszkanie to będzie dla niego pałac, tak? A szczególnie, że będzie tam człowiek, który będzie dbał o jego potrzeby, no i będą wspólne spacery i wspólny kontakt i zabawa. Więc zachęcam do tego, żeby zajrzeć do naszej zakładki na stronie schroniska. Zwierzęta do adopcji, psy dorosłe, samce. I tam po prostu sobie wybrać jakiegoś fajnego psiego towarzysza. To jeżeli chodzi o przyjmowanie, tak, ograniczamy przyjęcia. Jeżeli ktoś znajdzie psiaka biegającego luzem po terenie Rzeszowa, prosimy o przesłanie zdjęcia. My zamieszczamy takie ogłoszenie na stronie internetowej, chyba że tak jak właśnie dzisiaj się wydarzyło. Piesek, którego zdjęcie nam przysłano, to jest piesek, którego dobrze znamy i który sobie po prostu biega, ponieważ co chwilę ucieka. Ucieka z kawałkiem takiej linki, tak, więc widać, że właściciele starają się, żeby piesek im jednak nie nawiał, a jednak jemu się udaje. No więc cóż, każdy, kto miał jakiegoś psa uciekającego, wie, że no jest pewna ilość rzeczy, które człowiek może zrobić, a potem po prostu no jednak pies tak czy siak czasami ucieknie. Więc to jest taki starszy piesek, który sobie biega w okolicach żwirowni i na pewno wiele osób z Was go kojarzy. Taki dereszowaty. Więc jeżeli ktoś nam przyśle takie zdjęcie i my rozpoznamy psa, no to zazwyczaj albo kierujemy do właściciela, albo dajemy inne zalecenia, a tutaj po prostu, żeby piesek... A on był 500 metrów od domu, więc podaliśmy, gdzie piesek mieszka. Dobrze, jeżeli chodzi natomiast, pomału zaczynamy dostawać zgłoszenia dotyczące kotów. Więc jeżeli chodzi o koty i kocięta i kocice, które się właśnie okociły, tak naprawdę tym kociętom i tej matce jest najlepiej tam, gdzie jest.
<laughs> Michalina, bardzo miło to czytać. Myślę, że <laughs> nie wiem, czy będzie live po kwarantannie. Zastanowię się nad tym. No zobaczymy. Ja tak naprawdę jeszcze tak daleko myślami nie sięgałam. Na pewno póki jest kwarantanna, będą transmisje live. Natomiast poprzednio było coś takiego, że co 2 tygodnie też była transmisja live ze schroniska, ale tylko właśnie co 2 tygodnie. Więc możliwe, że po prostu będziemy robili co tydzień takie transmisje live, sobotnie były, Kundelek o poranku, więc może po prostu będą wtedy częściej. A szczególnie, że no jednak, a wracając do kociąt, szczególnie, że właśnie kociąt będzie jednak przybywało. Kocięta należy zostawiać z matką, nie należy ich zabierać tam, gdzie, z tego miejsca, gdzie przebywają, chyba że grozi im faktycznie jakieś realne niebezpieczeństwo. I jeżeli kocięta takie pozostawione same, wiem, że trudno jest osobie, która nie widziała nigdy kociąt takich małych, ocenić, czy to są kocięta najedzone, czy to są kocięta, które są pod opieką matki. Dlatego zazwyczaj najlepiej jest po prostu zostawić te maluchy tam, gdzie są, odczekać 2 godziny i wrócić w to samo miejsce i ocenić jeszcze raz sytuację. Ponieważ kocica w takich początkowych dniach nie będzie na zbyt długo zostawiała swoich maluchów. Kocięta, które są pod opieką matki, będą miały wylizane futerko, brzuszki będą pełne, one będą ciepłe i będą tak, że tak powiem, widać, że ktoś nad nimi czuwa. I takich kociąt nie należy zabierać. Ich opieka nad nimi zabiera tak dużo czasu, jest wyczerpująca, ponieważ człowiek to nie kocica i musimy takie maluchy karmić co 2-3 godziny. I jeżeli tych maluchów są 3, tak? Jeżeli te maluchy są 3, no to jeszcze okej, <laughs> damy radę. Ale co jeżeli tych maluchów jest kilkanaście, to po prostu nie mamy sił przerobowych, żeby te kocięta odchować. Będziemy wtedy, jeżeli takie potrzebujące faktycznie pomocy trafią pod naszą opiekę, będziemy poszukiwali domów tymczasowych. Więc jeżeli ktoś z Was chciałby na tej kwarantannie zrobić coś fajnego, a naprawdę odchowywanie kociąt, no można się od tego uzależnić, pomimo że jest to stresujące, pomimo że nie wszystkie udaje się uratować, śmiertelność u takich kociąt to jest rzędu 50 do 75%, ale znaczną część, jeżeli się człowiek do tego przyłoży, udaje się uratować.
I później udaje się znaleźć im nowe domy, więc jest to naprawdę fantastyczne przeżycie i wszystkich do tego zachęcam. Będziemy mieli wydarzenie niedługo, w którym będziemy publikować filmiki instruktażowe, informacje, jak zaopiekować się takimi malotami. I jeżeli ktoś takie maluchy znajdzie, które będą wymagały potrzeby, prosimy o kontakt. Będziemy wspólnie oceniali, czy faktycznie należy podjąć, człowiek powinien podjąć opiekę. No i wtedy będziemy Was prosić o to, żebyście to wy zostali domem tymczasowym dla takich kociąt. Ponieważ nas jest mało. <laughs> Nas jest mało i mamy no, ponad setkę innych zwierząt też do opieki, które wymagają naszej uwagi. Dobrze, ale więc tak, na razie są zgłoszenia, że kocica przyszła, okociła się, czy zabierzcie je do schroniska. Nie będziemy w takich przypadkach zabierać, ponieważ tej kocicy jest lepiej, tym kociętom jest lepiej tam, gdzie są. Można nad nimi czuwać, można sprawdzać, jak one się chowają, czy są zdrowe, czy te oczka są fajne, nie są zaropiałe. Jeżeli coś by się działo, no to wtedy należy się z nami kontaktować i będziemy pomagali, ale będziemy się starali pomagać właśnie tam na miejscu, a nie przyjmując te zwierzęta do schroniska. Po prostu tych kociąt w tym okresie będzie za dużo na jakiekolwiek schronisko w Polsce czy na świecie. We wszystkich schroniskach na świecie jest tak, że w kocim sezonie wszędzie jest za dużo, za dużo kociąt, więc będziemy chcieli, żebyście to wy nam pomagali pomagać kociętom. Dobrze, o, ucichło na kojcach, więc sobie tam pójdziemy i odpoczniecie troszeczkę ode mnie. Popatrzymy sobie na pieski. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to oczywiście poproszę. O, chciałam Wam pokazać Edzika. Jest tam? Jest tam Edzik. Jeden z niewielu naszych kotów obecnie pod opieką schroniska. I może, może, może Edzik pojedzie do nowego domu. Okej. Cześć, staruszku. Paulina, czy w związku z kwarantanną są jakieś zmiany w procedurze adopcji? Przede wszystkim nie ma możliwości przyjść do schroniska i wyjść na spacer z danym psem. Nie ma też możliwości przejść się po całym schronisku i sobie wybrać jakiegoś pieska, którego się chce. A! Tutaj zjawa to jest podpowiedź odnośnie tego, kto idzie do adopcji w czwartek. Ale to jest tylko podpowiedź, nie zjawa. Zjawa z nami zostaje. Więc jeżeli chodzi o procedurę adopcji, trzeba wejść do nas na stronę, wybrać sobie pieska, którego chce się adoptować.
I co? Później zadzwonić do nas do schroniska, porozmawiać na temat danego pieska. My staramy się doradzić, czy to jest pies, którego no, chcielibyście adoptować, którego chcielibyście mieć w domu, który będzie do Was pasował. Jeżeli tak, kierownik wyrazi zgodę na adopcję, no to wtedy po prostu przyjeżdża się na umówioną godzinę i dzień, podpisuje się umowę adopcyjną i wychodzi się z pieskiem. Tak to wygląda. Proszę zobaczyć, kto tutaj trafił do ekipy dzikusów i staruszków, zupełnie nie dziki Paco. Cześć, cześć, cześć. No cześć. Ale będzie mi bliżej do siebie teraz. Tak. No. Jak się dogadujesz z ekipą? Chyba tutaj rozkazujesz wszystkim, co? No. Tak. Ha, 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 ha. Dobrze, idziemy dalej, bo tak naprawdę to chciałam pokazać. O nie! <laughs> Nie Salcie! Cześć, cześć, cześć. Cześć, Salcia. <laughs> Dobra. Momencik. Wow. Możecie przez chwilę mnie nie słyszeć, ale pójdę do końca, gdzie Salcia siedzi, bo tak naprawdę chodziło mi o dwie inne sunie, które zostały do niej przeniesione, więc spróbuję je wykurzyć stamtąd. Już momencik. Cześć, cześć. Cześć, Salcia, chodź. Wychodzimy, dziewczyny. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Idziemy. Idziemy, idziemy. Dobra. Udało się. Pójdę troszeczkę dalej. Chodź, chodź, chodź. Ha, jaki mały bączek. Cześć, cześć, cześć. Cześć. Tak, Salcia, ty jesteś najfajniejsza, ale chciałam pokazać te dwie maloty. Cześć, cześć, cześć. A, ignorujesz? No nie przyszłam. A, się wysikać trzeba, tak. Cześć, cześć, cześć. Chodź, chodź, chodź. Tak, to są takie dwie małe sunie. Tamta nazywa się Hera. Jedno oczko niestety będzie musiała mieć usunięte. No, jest troszeczkę może wyższa <laughs> od Salci, która teraz po mnie skacze. A tamta druga, ruda, nazywa się Hanna. No cześć! No jojo, jeszcze się nie dogadujemy idealnie, ale już niedługo. Matko, skacze po mnie.
<laughs> Z tyłu zaczepia się. To jest bardzo fajna, jeszcze troszeczkę nieśmiała sunia, ale naprawdę zrobiła duże postępy ostatnio, ponieważ jeszcze do niedawna po prostu siedziała wbita w kąt i się bała wszystkiego. A teraz trafiła do Salci i jest o wiele, wiele lepiej. Cześć! No proszę. Chodź Salcia, pokażemy, jaka Hanna jest malutka. To jest naprawdę drobna sunia. Jeszcze troszeczkę przestraszona, ale no chcielibyśmy, żeby trafiła gdzieś do domu, żeby w spokoju mogła do siebie dochodzić. Oho. Dobrze. A Hera sobie chodzi tam. Chodź, chodź, chodź. Jak widzicie, Hera jest troszeczkę bardziej lękliwa. No i trochę je te wszystkie dźwięki, ten szczek, ogólnie hałas jest w stanie trochę przestraszyć. Dobrze. No i tam się schowałam. Więc tak. Tamta to jest Hanna, mała ruda. Hanna, czyli kwiat. A tam jest Hera. Chociaż tak się troszeczkę dzisiaj śmiałam, że powinna się nazywać Hefajstowska. Ze względu na to, że ma jedno oko tylko. Dobrze. O matko! Przepraszam was bardzo za ten hałas, ale tak to jest, jak jest Salcia na wybiegu. Po prostu lubi sobie podokuczać innym psom. Cześć, cześć, cześć. To też jest fajna sunia Tini. A mi towarzyszy Filip, który myśli, że mam coś w ręce, ale nie mam nic w ręce. Nie mam nic do jedzenia. Nic nie dostaniesz. <laughs> To są moje palce. Tak? Pokaż. Daleko skoczysz? Aha. Tak, daj buzi. Dobra. Okej. No to pokazałam takie dwa maluchy. Postaram się niedługo zrobić im jakieś fajne zdjęcia i wrzucić na stronę. Ale jeżeli ktoś byłby zainteresowany no, socjalizowaniem takich piesków, one trafiły do nas z domu, gdzie miały mało kontaktu z człowiekiem. Właściwie miały kontakt z jednym człowiekiem, starszym panem.
No i jak jego zabrakło, trafiły do schroniska. Więc ktoś, kto by je adoptował, no musiałby, no tak jak z wieloma takimi wystraszonymi pieskami, które nie postrzegają człowieka jako najlepszego przyjaciela od razu, potrzebują troszeczkę czasu. No trzeba właśnie będzie im okazać cierpliwość i przekupstwem po prostu zachęcić do tego, żeby na nowo zaufały człowiekowi. Dobra, no to w takim razie myślę, że na dzisiaj to wszystko. Chyba że ktoś ma jakieś pytania albo jakieś sugestie, to bardzo chętnie posłucham. Stale ktoś do nas przyjeżdża i podrzuca nam troszeczkę karmy. Jesteśmy Wam bardzo za to wdzięczni. Każda ilość karmy się nam przyda. Czy to dla psów, czy dla kotów, a także już pomalutku będziemy zbierać karmę dla kociąt. Także jeżeli ktoś by chciał nas wesprzeć finansowo, to oczywiście też będziemy za to bardzo wdzięczni. No, nasze pieski są starsze, leczenie dużo kosztuje, <laughs> więc wszelkie informacje są u nas na stronie. Dziękuję też osobom, które zdecydowały się na wirtualną adopcję niektórych zwierzaków od nas ze schroniska. Postaram się jak najszybciej zaktualizować naszą stronę i zamieścić informacje, które psiaki zostały adoptowane wirtualnie. Adopcja wirtualna polega na tym, że opieką finansową obejmuje się wybranego pieska i te pieniążki są później przekazywane na wszystkie zwierzaki u nas w schronisku. Nie ma tak, że jeden pies, który jest pod opieką wirtualną, jest jakoś specjalnie traktowany, bo nie mamy takich możliwości, ale jeżeli taka osoba chciałaby później go odwiedzić, jak najbardziej może. Może też z nim wychodzić na spacery, więc jest to jakiś sposób właśnie opieki nad zwierzakiem, jeżeli się nie może adoptować psa czy kota ze schroniska. Okej. Jeżeli chodzi o zgłoszenie, to już wydaje mi się, że wszystkie tematy na dzisiaj poruszyłam. Dobrze, no to w takim razie do zobaczenia jutro. Cześć. A, o matko, jest pytanie jeszcze na koniec. Michalina się pyta, czy macie coś do tłumaczenia obecnie, abym mogła w tym pomóc. A właśnie, tak, mamy bardzo dużo rzeczy do tłumaczenia. Mam taką grubą książkę o opiece nad zwierzętami w schroniskach, więc po prostu porobię skany stron i będę rozsyłała, może właśnie na tym wydarzeniu tłumaczymy dla schronisk. Tam będę dodawała właśnie takie stronki zeskanowane, które będzie można przetłumaczyć, bo jest to fantastyczna książka, super opracowana przez specjalistów i tylko że właśnie w języku angielskim. Dobrze, dzięki, że się zaoferowałaś. Będziemy Będziemy w kontakcie w takim razie, bo cały czas też powstają różne wytyczne odnośnie sytuacji z pandemią i tym, jak schronisko powinno funkcjonować, czy też gabinety weterynaryjne jak powinny funkcjonować. Staramy się większość tych zaleceń wprowadzać w życie. I no cóż, i do tego bardzo się nam właśnie przydaje praca wolontariuszy tłumaczy, więc będziemy w kontakcie. Dobra, do zobaczenia.